A teraz ostatni przekaz do pani ambasador. Zwracam się do pani ambasador Mossbacher, a przez nią do najwyższych władz USA.
I'm addressing that to Madame Mossbacher and through her the highest authorities of the United States.
Szanowna pani ambasador,
Dear Ma'am Mossbacher,
Marsz Stop 447 dotarł pod kierowaną przez panią ambasadę.
the March Stop 447 has reached your embassy.
Zgromadziła nas tu miłość do naszej ojczyzny, troska o jej losy oraz przywiązanie do prawdy.
It is love for our country, concern the Poland's fate and allegiance to truth that gather us here.
W ostatnich dniach uspokajała pani Polaków, mówiąc, że Just Act nie zagraża Polsce.
Over the last few days, you assured Polish citizens by stating that the Just Act 447 does not threaten Poland.
Czy jednak zaprzeczy pani temu, że amerykańska administracja wywiera na swoich najlepszych sojuszników ogromną presję? Czy jest pani w stanie otwarcie powiedzieć, że rząd USA nie żąda od Polski wypłaty w jakiejkolwiek formie roszczeń za bezdziedziczne mienie żydowskie?
However, would you deny that the US administration puts enormous pressure on Poland, after all, their best ally? Are you able to openly declare that the US government does not require from Poland a payout in any form of claims for Jewish heirless property?
Przypomnę pani o tym, co wy, amerykańscy politycy, mówiliście w lutym tego roku. Pan Mike Pompeo wzywał nasz rząd do stworzenia kompleksowego ustawodawstwa dotyczącego restytucji mienia pożydowskiego. Pani mu wtórowała, mówiąc, iż problem roszczeń nie został ostatecznie rozwiązany.
Let me remind you what you, American politicians, said in February this year. Mr. Mike Pompeo called our government to enact a comprehensive legislation regarding the restitution of heirless property of the Holocaust. You did second that by saying the problem of such claims was not finally solved.
My, zgromadzony tu naród polski, oświadczamy, ten wykreowany przez organizacje żydowskie problem zostanie definitywnie zakończony. Zrobimy wszystko, co w naszej mocy, aby Sejm uchwalił jednoznaczne prawo gwarantujące, że Polska nie zapłaci ani złotówki.
We, the Polish nation who are gathered here, hereby declare the problem created by Jewish organization will indeed find its final resolve. We are going to do everything we can to ensure that the parliament enacts a clear-cut law guaranteeing that Poland will not pay one single dime.
Odkąd zajmuję się tą sprawą, mam przemożne wrażenie, że obserwuję kiepską komedię napisaną przez podrzędnego scenarzystę. Sprawa mienia bezdziedzicznego wydaje się wręcz nierealna. Organizacje żydowskie domagają się od nas, Polaków, pieniędzy trzykrotnie przewyższających nasz budżet. Za co? Za mienie, które zgodnie z naszym prawem przeszło w posiadanie Skarbu Państwa. Powiem więcej. Żądanie rekompensat za bezdziedziczne mienie jest niezgodne z waszym amerykańskim prawem. Wasz akt prawny koliduje z waszym porządkiem prawnym.
Since I took this matter on, I have been under the impression that what I'm watching resembles on weak comedy written by a cheap jack playwright. The case of the heirless property seems downright surreal. Jewish organization demand from us, Poles, money 3 times exceeding our budget for property that, according to our law, rightfully belongs to the state treasury. And that's more. Demanding compensation for heirless property is against your own American law. Your legal act collides with your own legal order.
Rekompensata za mienie bezdziedziczne jest w świetle polskiego prawa po prostu niemożliwa.
In the light of Polish law, heirless property compensation is simply impossible.
W imieniu narodu polskiego oświadczam jeszcze raz. Polska nie zapłaci ani złotówki. Nie zrobimy tego, bo nie pozwala nam na to nasze prawo, prawda i honor.
In the light of Polish law, heirless property compensation is simple impossible once again. In the name of Polish nation, I declare that Poland is not going to pay one dime. We won't do it, for it's forbidden by our law as well as the truth and honor.
Będziemy bacznie obserwować działania polskiego rządu. Jeśli zajdzie taka potrzeba, ogłosimy projekt własnej ustawy.
We are going to closely watch our government's actions. If a need arises, we will introduce our own bill.
Proszę napisać o tym w raporcie, do którego obliguje was Just Act. A potem zapomnijcie o wyimaginowanych roszczeniach bezdziedzicznych. Czołem Wielkiej Polsce!
Please make sure this is reflected in the report required by the Just Act 447. And then, please forget about these imaginary heirless property claims. Glory to the great Poland!
Drodzy Państwo, zakrzyczmy jeszcze raz do Żorżety Mossbacher. Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act!
Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act! Stop Just Act!
Proszę Państwa, kończąc już, chciałem wszystkim Państwu podziękować za to, że przyjechaliście z całej Polski, z całej Europy, a nawet z całego świata. Dziękuję Wam bardzo.
Brawo, brawo!
Dziękuję Wam również, dziękuję również wolontariuszom, wszystkim tym, którzy w akcji Nie dla roszczeń działają. Dziękuję Wam, bo to Wy na ulicach wielu miast w Polsce mówiliście prawdę Polakom. Dziękuję! Dziękujemy! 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 Dziękuję również wszystkim swoim współpracownikom, Tomkowi Kalinowskiemu, Mariuszowi Piotrowskiemu, wielu innym, którzy nie są znani z imienia i nazwiska. Trudno by było całą tu listę wypowiedzieć. Naprawdę ci ludzie dali z siebie bardzo, bardzo dużo pracy i będziemy dla naszej ojczyzny dawali bardzo dużo pracy. Dlatego jeszcze raz przypomnę, zachęcam was wszystkich do wstępowania do Takiego pospolitego ruszenia, do organizacji, która nas będzie łączyła, która będzie walczyła ze skutkami tej ustawy Akt 447, że będzie nas mobilizowała do codziennej działalności, bo może dzisiaj, tak jak powiedział pan Grzegorz Braun, nasz naród się obudził. Obudził się na tyle, że będziemy walczyli o swoje prawa. Skończymy z tą naszą biernością i wszyscy z dumą będziemy mogli powiedzieć, że jesteśmy wielkimi Polakami. Zachęcam do tego.
Jeszcze jedno ważne podziękowanie paniom Mossbacher i Azari. Już dziękujemy.
W tej chwili odśpiewamy na koniec hymn. Hymn śpiewamy i potem zakończymy.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Przejdzie Wisłę, przejdzie Wartę, będzie Polakami. Dał nam przykład Bonaparte, jak zwyciężać mamy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Czarniecki do Poznania po szwedzkim zaborze, dla ojczyzny ratowania rzucił się przez morze. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Już sam ojciec do swej Basi mówi zapłakany: słuchaj wojno, ponoć nasi biją w tarabany. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączym się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi Włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączy się z narodem.
Zaśpiewamy jeszcze tą pieśń, która powinna być hymnem Polski.
Tak jest.
Tak. Rotę. Ale proszę mi pomóc. Nie rzuć
Rzucim ziemi, skąd nasz ród, nie damy pomrzeć mowy. Polski my naród, polski ród, królewski szyk piastowy. Nie damy, by nas gnębił wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg. Do krwi ostatniej kropli z żył bronić będziemy ducha, aż się rozpadnie w proch i pył żydowska zawierucha. Twierdzą nam będzie każdy wróg. Tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
będzie
Niemiec pluł nam w twarz i dzieci nam Germanił. Orężny koniec, koniec nasz, duch będzie nam hetmanił. Pójdziem do straży złoty róg, tak nam dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Miana Polski zgnieść, nie pójdziem żywo w trumnę.
Za jej imię, dla jej cześć,
Podnosim czoła dumne,
odzyska
ziemi dziadów nóg, tak nam
dopomóż Bóg, tak nam dopomóż Bóg.
Brawo, brawo, brawo!
Pięknie się skończyło. Mam kolejny postulat, żeby Ministerstwo Edukacji uczyło dzieci w szkołach tego od najmłodszych lat i będziemy śpiewali tylko ten hymn, bo to jest hymn polski. Na koniec chciałem podziękować bardzo policji, która tutaj pomogła, również służbom miejskim. Naprawdę duże brawa. Nikt nam nie przeszkodzi w dzisiejszym marszu. Policja wie, że walczymy również o ich pieniądze, bo jesteśmy jednym narodem.
Policja z nami!
Jesteśmy razem z policją.
Dziękuję również Dziękujemy! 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 Dziękujemy również kolegom ze Straży Marszu Niepodległości. Naprawdę tutaj dali kawał dobrej roboty. Pamiętajcie o jednym, jadąc teraz do domu. Wszyscy jesteśmy zmęczeni. To nie jest koniec. To jest dopiero początek. I z tym przesłaniem jedźmy wszyscy do domów. Z Panem Bogiem. Zgłaszam zakończenie zgromadzenia. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.